Wielki Poniedziałek. Dzisiejsze czytania wydają się być w takiej troszkę sprzeczności z Niedzielą Palmową. Uroczysty wjazd Jezusa do Jerozolimy, Hosanna, wielki tłum. Wydaje się, że Chrystus przychodzi z mocą, naprawdę z mocą do świętego miasta. A tu w pierwszym czytaniu słyszymy, że sługa pański będzie kimś, kto przyniesie prawo w sposób bardzo delikatny. Nie złamie trzciny nadłamanej, nie zgasi ledwo tlejącego się knotka, nie będzie wołał ani podnosił krzyku. Jednak tak naprawdę metoda jest ta sama, bo to, że on przychodzi na oślęciu, to, że nie wybiera konia, byśmy powiedzieli, czy jakichś innych wozów armatnich, to też pokazuje środek, przez który Bóg przychodzi do człowieka. I te dzisiejsze czytania pokazują nam, że tym środkiem jest delikatność, tym środkiem jest wyrozumiałość, tym środkiem jest czułość. Bóg jest bardzo czuły. Bóg, który stworzył cały ten świat, który utrzymuje w istnieniu galaktyki, miliardy, można powiedzieć, gwiazd. Ten, który wydaje się być niesamowitą mocą, on jest tak delikatny, że nawet się trzciną zajmuje, czy zajmuje się tlejącym knotkiem. Więc to jest pierwsza myśl, czy pierwsza odsłona dla nas zaskakująca, bo wydaje się, że powinno się otrzymywać pewne rzeczy siłą, zdobywać siłą. Nam się po ludzku wydaje, że gdybyśmy byli mocniejsi, to byśmy tak zniszczyli tą przemoc, że już by nie było przemocy. To byśmy tak zniszczyli, tak się zemścili, żeby już nikt nam nie robił krzywdy. A jednak okazuje się, że Bóg pokazuje inną metodę. To nie tak, to nie tak. Przez delikatność, przez czułość, przez wyrozumiałość, przez miłość mogę osiągnąć najwięcej. Po ludzku wydaje się to nieowocne, ale jednak psalmista pokazuje, czy mówi, że ten Bóg, który jest tak delikatny, ten Bóg jest tak mocny również, że nawet gdy wrogowie staną naprzeciwko mnie obozem, moje serce nie poczuje strachu. I choćby mnie zbrojnie napadnięto, nawet wtedy ufność swą zachowam. Czyli ta delikatność, ta miłość Boga, ona nie jest słabością, ona jest tak wielką mocą, że nawet gdyby naprzeciwko mnie był cały obóz wojska, no to ja się nie bam, nie boję się, nie boję się, bo wiem, że On jest mocny, chociaż jest delikatny. Te słowa psalmu są dla mnie bardzo ważne też osobiście, bo podobny psalm, ale o tematyka ta sama, to znaczy idea obozu wojska, który jest naprzeciwko ciebie, a ty się nie boisz, ona zaważyła bardzo na problemie, jak pogodzić cierpienie z miłością Pana Boga. Przez prawie 2 lata męczyłem się z tym, od klasy maturalnej aż do drugiego roku seminarium. Czytałem, modliłem się, zastanawiałem, dyskutowałem z różnymi ludźmi, pisałem nawet pracę u Augustyna, u Schopenhauera. Natomiast nic mi nie dawało spokoju, nic mnie nie przekonywało, aż do momentu, kiedy W grudniu 93 roku wszedłem do kaplicy, no i otworzyłem Pismo Święte i tam właśnie natrafiłem na ten fragment, chociażby 10 tysięcy wojska stanęło naprzeciwko mnie, ja się nie ulęknę, bo Ty jesteś ze mną, nie boję się, nie boję się. Wydawało mi się to zdanie nielogiczne, że człowiek się powinien bać, że przecież nie ma żadnych szans, żeby poradzić sobie z takim wrogiem, a jednak ten psalmista ufa, bo problem nie jest w logice, problem jest w zaufaniu. I wtedy przyszedł pokój serca i ja nie rozumiem dzisiaj bardziej, jak pogodzić cierpienie ludzi z miłością Pana Boga, ale przyszło zaufanie od tego czasu i nie uszło. Zaufanie, że to jest dar, to jest tajemnica, to jest niepojęte, nie przeskoczymy tego. Możemy się buntować, ale możemy się to zaufać. Więc warto przyjąć dar zaufania i o niego się też modlić. Delikatność nam pokazuje, że siła człowieka leży w zaufaniu, nie w zabezpieczeniu, można powiedzieć, wszystkiego, bo się nie da wszystkiego zabezpieczyć. Nawet najbardziej ubezpieczeni na tym świecie wszystko kiedyś stracą. Siła człowieka nie leży w zabezpieczeniu, ale w zaufaniu. Jeśli Bóg jest taki, jeśli Bóg tyle potrafi człowiekowi dać, taką siłę nam, kruchym stworzeniom, to dla tego Boga warto wszystko oddać. W tym kontekście to, co zrobiła Maria w Ewangelii, że bierze flakonik olejku, namaszcza Jezusowi stopy, włosami wyciera, no wydaje się normalne, normalne. Bogu, który jest wszystkim, Bogu, który jest najcenniejszym skarbem na świecie, i ja nie żałuję nawet tak drogiego flakoniku, który według oceny Judasza z Iskarioty mógł kosztować nawet 300 denarów, całoroczny dochód. Wyobrażacie sobie, nie wiem ile zarabiacie na rok, 20, 30, 40, 50 tysięcy, że kupujesz za taki całoroczny dochód jeden flakonik olejku? Czy by ci nie było szkoda tych pieniędzy? Nawet gdybyśmy kupili, to czy by dałbyś komu? Jak bardzo trzeba kochać taką osobę, jeśli człowiek jest w stanie oddać dla niej wszystko. Maria kocha Jezusa, bez wątpienia. I ona nie marnuje tego olejku, ale chce pokazać, wyznać wiarę, powiedzieć innym, że Bóg, że Jezus jest największym skarbem i dla Niego warto, warto oddać wszystko. Prośmy Boga w czasie tego Wielkiego Tygodnia, żeby nas nauczył właśnie takiego zaufania, zaufania co do delikatności, co do środków, że one nie muszą być nie wiadomo jakie, bo i przez krzyż Bóg zbawił świat, a nie przez jakieś cudowne grzmoty i trzęsienia ziemi, żebyśmy zaufali Panu Bogu, że On naprawdę jest mocny i kiedy Jemu będziemy ufać, nic nam się złego nie stanie. Przyjmijcie na ten dzień błogosławieństwo. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.